dwudziestego trzeciego czerwca na stadionie w Emilinie odbyły się zawody Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Bełchatów w sporcie pożarniczym. Pogoda dopisała, więc druhny i druhowie mogli licznie zgromadzonej publiczności zademonstrować swoje przygotowanie bojowe. Otwierający zawody wójt Kamil Ładziak i przewodniczący Rady Gminy Jacek Bakalarczyk podkreślali znaczenie ochotników i ich udział w życiu gminnej społeczności.
Pogoda nam dopisuje. Życzę sportowej rywalizacji i jak najlepszych wyników.
Nie będę typował zwycięzców. Zwycięzcami jesteście dla mnie wszyscy.
W zawodach wzięły udział drużyny seniorów oraz młodzieżowe drużyny pożarnicze z jednostek O S P w miejscowości Dobrzelów, Podwody, Łękawa, Ludwików, Zawadów, Postękalice i Niedyszyna. Jak zwykle najwięcej emocji dostarczyły zmagania strażackiej młodzieży.
Pięć punktów karnych.
Skąd się wzięła twoja pasja do pożarnictwa, do straży pożarnej?
No mój brat tam w wieku czternastu lat zaczął chodzić do straży, jakoś tak to mi się spodobało, jak tam kiedyś z nim pojechałem na trening i tak no zaczęło się, bo chciałem chodzić też do straży. Wiedziałem, że są takie zawody organizowane i myślę, że fajnie by było tak wystartować.
Czym się zajmujecie w tych młodzieżowych drużynach pożarniczych?
No to biegamy bojówkę oraz sztafetę. W bojówce są y, jakby cztery przeszkody y, i na końcu trzeba położyć armaturę i no, zawiązać węzły. I na końcu stawiamy się i koniec konkurencji, a w sztafecie biegniemy trzysta sześćdziesiąt metrów i są tak naprawdę cztery też przeszkody i musimy podawać sobie prądownicę z ręki do ręki i, i koniec.
To jest trudne? Łatwo się pogubić w tym wszystkim?
Bardziej no idzie pogubić się chyba w bojówce, bo sztafeta no to tylko bieg i trzeba dobrze podać tą prądownicę i tyle. W bojówce jest trudniej, bo na przykład jeżeli się zrobi skręt na wężu, no to już są minusowe punkty.
A ty jako kapitan masz jeszcze jakieś dodatkowe zajęcia?
Nie, muszę tylko przebiec, ustawić tam na końcu, podnieść rękę i na początku zagwizdać do startu, złożyć meldunek i tyle.
Moja siostra zaczęła chodzić, jest o rok ode mnie starsza. Tak raz, drugi pojechałem z nią na trening i spodobało mi się.
Na razie bierzecie udział w takich zawodach pożarniczych, a myślałeś kiedyś o tym, żeby pojechać z dorosłymi strażakami do pożaru?
No.
Jak na to wszystko patrzą twoi rodzice? Są dumni, że mają syna, być może kiedyś strażaka?
Tak, są bardzo dumni.
Namówiła mnie koleżanka. Dwa lata temu to było. W wakacje przyjechała i bo brakowało dziewczyn. No i od dwóch lat praktycznie jestem w tej straży.
Nie żałujesz, że przystąpiłaś do straży?
Nie. Bardzo fajnie jest. No jeździmy na zawody, yy, nagrody są fajne. <laughs>
Niedzielna rywalizacja była też znakomitą okazją do powspominania początków O S P w naszej gminie, a to za sprawą obecnego na zawodach pierwszego wójta gminy Bełchatów, Marka Pieczary.
To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, kiedy gmina została powołana. Rzeczywiście straże były w Bełchatowie, w gminie Bełchatów, ale tylko w Dobrzelowie z jednym samochodem. Reszta bez samochodów, bez strażnic. I ten okres rozpoczął się, bym to nazwał pięknie, ponieważ postawiliśmy na sześć zagadnień. To jest sprawa bezpieczeństwa gminy Bełchatów, oświaty, kultury, rolnictwa, sportu i turystyki. I te rzeczy się nam udały osiągnąć. I cieszę się ogromnie, że dzisiaj na tych zawodach pan wójt Ładziak zaprosił mnie jako seniora i podziwiam kontynuowanie pięknych tradycji strażackich przez wójta Kamila Ładziaka. To jest, panie wójcie, mało spotykane, że po takich tradycjach wójt przejmuje gminę i kontynuuje pewne rzeczy. On je kontynuuje, kontynuuje oświatę, kontynuuje strażę, kontynu-, kontynuuje inwestycje. To są piękne rzeczy, które sobie Ładziak zapisuje w swoich tradycjach. Ja go tak nazwałem prywatnie kiedyś, a dzisiaj powiedziałem w swoim wystąpieniu, że jest wójtem z klasą.
Czasy się zmieniają, są inne okoliczności, natomiast pewne kierunki są stałe i, i niezmienne i właśnie bezpieczeństwo, bezpieczeństwo mieszkańców oraz edukacja yy, i jak najlepsze możliwości spędzania wolnego czasu. Myślę, że to jest dla mieszkańców gminy Bełchatów najważniejsze i tutaj dziękuję za te słowa wsparcia, bo one dodają mi jeszcze więcej sił, żeby ten kierunek kontynuować. Dziękuję, panie wójcie.
Gratuluję.
Wracamy na stadion, gdzie do rywalizacji przystąpiły drużyny męskie. Tu nie brakowało walki, choć nie wszyscy dobrze poradzili sobie ze stresem. Zawody w kategorii M D P dziewcząt wygrał Dobrzelów przed Niedyszyną. Podobnie było u chłopców, gdzie podium zamykała jeszcze drużyna z Łękawy. W grupie kobiet triumfowały panie z Niedyszyny przed Dobrzelowem, a wśród panów najlepszy wynik osiągnął drugi skład Dobrzelowa przed Niedyszyną i Zawadowem.